Za nami letnie warsztaty artystyczne z Fundacją Braci Golec, które odbyły się w Lalikach od 2 do 5 lipca. Cały projekt, który zaczął się już początkiem czerwca, był możliwy dzięki dofinansowaniu ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura Interwencje. Jest to nowy pilotażowy program i bardzo się cieszymy, że mogliśmy skorzystać właśnie z tych środków i kontynuować już projekty, które fundacja rozpoczęła kilka lat temu.
Słuchajcie, teraz sobie nauczymy sekundowanie, ci, którzy nie umią, w D-durze. Jest to bardzo trudne na heligonkach, ale myślę, że nam się to uda zrobić. Jestem bardzo dumny, że obok tych lekcji, które prowadzimy przez rok, czy już w Milówce, czy w Łodygowicach, czy w Jeleśni, czy w Koszarawie, odbywają się takie warsztaty jak właśnie w tym tygodniu tutaj. Uczymy się najbardziej melodie żywieckie, ale też właśnie ku końcu warsztatu mamy naszykowane takie trudniejsze utwory, czy już ze Słowacji, czy ogólno takie polskie numery, które już trzeba troszkę umiejętności, żeby się zagrać. I też będziemy po prostu grali razem ze skrzypcami, co jest też super, bo nauczą się heligoniści troszkę zgrywać ze skrzypcami, z innymi instrumentami i to jest taki sen, żeby tworzyć sobie jakieś kapelki, żeby grać, obnawiać tą swoją kulturę. Spróbujemy sobie najprędzej tutaj tą pierwszą część, dobrze? D, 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 G, A, D, D.
Letnie warsztaty artystyczne to były działania skierowane do naszych podopiecznych. Fundacja prowadzi ogniska muzyczne w 4 gminach na Żywiecczyźnie. Pod opieką mamy około 150 dzieciaków. W warsztatach wzięło udział 120 dzieciaków z całej Żywiecczyzny. I to podkreślam, bo to było dla nas bardzo ważne, żeby integrować ich, pokazać im region, w którym żyją z perspektywy pewnej całości, nie tylko geograficznej, ale także kulturowej.
Równiutkie pola leci sarna. Ej, wioskami przebiero boby sarła. Joby też tak przebierała, tak. My prowadzimy tutaj zajęcia z kontrabasu i z basów góralskich. Zazwyczaj są to zajęcia od podstaw, czyli przyszli do nas jacyś skrzypkowie, heligoniści, którzy mieli ochotę pouczyć się też na basach.
Całe warsztaty mają na celu to, żeby dzieciaki wspólnie ze sobą muzykowały. I te moje zajęcia tutaj także temu służą, dlatego że co prawda na instrumentach orfowskich, na instrumentach perkusyjnych przeróżnych wspólnie muzykujemy i też uczymy się bycia orkiestrą, taką orkiestrą bardziej rytmiczną, co jest też bardzo ważne w graniu w jakiejkolwiek orkiestrze czy zespole. Dzieci przez to uczą się słuchania jeden drugiego, to co jest ważne właśnie w zespołach, a przede wszystkim też poprawiamy poczucie rytmu, to znaczy ćwiczymy proste takty, proste rytmy, akcenty, które wielokrotnie występują w utworach ludowych i to, że tak powiem, sobie szkolimy.
Nazywam się Małgorzata Filary, jestem instruktorem Fundacji Braci Golec. Uczę dzieci grać na skrzypcach już od roku. Te warsztaty, letnie warsztaty artystyczne są takim podsumowaniem całorocznej pracy. Są one bardzo ważnym wydarzeniem dla fundacji, zarówno dla nas instruktorów, jak i dla dzieci. Bardzo mi się podoba to, że dzieci podczas tych warsztatów bardzo dużo dają z siebie, walczą z każdą słabością swoją, prawie do <laughs> granic możliwości. Walczymy też z czystością, z intonacją, ale wszystko zmierza w bardzo dobrym kierunku. Jestem zadowolona, że dzieciaki tak podchodzą bardzo poważnie, ale też z taką dozą uśmiechu do tych zajęć. No i myślę, że w przyszłym roku spotkamy się ponownie.
Mam przyjemność prowadzenia emisji głosu podczas letnich warsztatów artystycznych w Lalikach. Cieszę się bardzo, że mogę współpracować tutaj z podopiecznymi Fundacji Braci Golec, ponieważ widzę w nich niesamowity potencjał, ale na pewno ten potencjał wymaga oszlifowania i pracy. Dzieciaki są generalnie bardzo fajne, otwarte, wesołe. Widać, że muzyka góralska i śpiew mają w żyłach i mam nadzieję, że przez te kilka zajęć przybliżę im też pracę z głosem, co spowoduje, że po prostu bardziej się otworzą i te głosy zaczną jeszcze lepiej śpiewać i pracować.
Prowadzę tutaj zajęcia z flecistyki etnicznej, bo tak sobie to nazwałam. I mam fajną grupkę osób, które chcą grać na różnego rodzaju piszczałkach, fletach, okarynach. No, póki co jestem bardzo zadowolona, bo jak zaczynałam, to na fletach i na piszczałkach czy na różnych tego typu instrumentach grało bardzo mało osób, a w tej chwili się to coraz bardziej rozwija i jestem z tego bardzo zadowolona. Mocniej, mocniej trochę.
Nazywam się Michał Gawroński, uczę na co dzień gry na skrzypcach maluchy w Tychach metodą Suzuki i przyjechałem tutaj na letnie warsztaty artystyczne, zaproszony przez panią Edytę Golec, której dzieci też się uczą metodą Suzuki. Moim zadaniem tutaj jest zabawić się z dziećmi tak od strony takiego bardzo profesjonalnego aparatu skrzypcowego, rozluźnić je, pokazać im jakieś kierunki rozwoju, ewentualnie przypilnować, żeby postawa była prawidłowa, żeby miały możliwości w przyszłości ewentualnie grać coraz lepiej, coraz lepiej. Miałem kilka zajęć, kilka godzin zajęć w grupach, w różnych grupach wiekowych i spotkałem się z bardzo pozytywnym przyjęciem, ze świetną taką muzykalnością góralską i z bardzo dużą elastycznością dzieciaków. Naprawdę bardzo miło mi się tutaj przeprowadzało te zajęcia i bardzo dziękuję za zaproszenie.
Uczymy się zarówno nowych utworów, które dzieciaki nie poznały w ciągu roku szkolnego, zarówno i starsze utwory, które już grały, które już poznały, doszlifowujemy je. Na zajęciach dzieci są bardzo zdyscyplinowane, widać, że chętnie się uczą, chętnie przyjeżdżają mimo i długich zajęć, bo zaczynamy rano i kończymy dosyć późnym popołudniem. Jest to dla dzieciaków dużo, ale żadne nie jest zmęczone, wszystkie chętnie, bardzo chętnie się uczą i bardzo chętnie uczęszczają na wszystkie zajęcia, zarówno z rytmiki, ze śpiewu, tak i z grania na skrzypiec, na heligonkach.
Improwizacja po prostu to jest na bieżąco własne, twórcze, jakieś takie, prawda, szukanie dźwięków, różnych rozwiązań harmoniczno, melodyczno, rytmiczno, nie wiem, no, agogiczno, akustyczno, nie wiem, no jakby jest to zabawa generalnie dźwiękiem.
Inne książę nie na raz w muzyce jazzowej, w muzyce rozrywkowej.
Te cele, które założyliśmy sobie, zostały osiągnięte. Oczywiście było różnie, czasem trudno, czasem były i łzy, i pot, ale było też dużo radości. No, miały szansę i mieliśmy szansę zobaczyć to na koncercie, w którym kończyliśmy ten projekt 5 lipca w Lalikach. Wszyscy pokazali się na scenie, pokazali swoje nowe umiejętności.
Ôztōmili pokochani, witōmy wŏs tu piyknie na tej dziedzinie w Lalikach.
Witajcie.
Witōmy wszyjskich gości, rodzicōw, przede wszyjskim dzieci nasze, no i ksiyndza gazdã tej dziedziny, ksiyndza Wojciecha. Niy wiym, pokŏżcie sie tu.
Witajcie, poklepojcie, poklepojcie.
Dla mnie warsztaty były jak najbardziej udane. Nie miałam okazji mieć zajęć ze wszystkimi instruktorami, jednak te z Martinem Wałechem były jak najbardziej fajne, udane. Jako że wcześniej grałam na basie też tylko miesiąc, pomógł mi się tak jakby otworzyć na bas, na to w ogóle jak się gra na basie.
Idą se, idą, idą se, idą, ej, łowiecki granicą. Baca za nimi, baca za nimi, ej, wywijo policą. Baca za nimi, baca za nimi, ej, wywijo policą.
W zielonej roztoce pasie łowco szłowce. Jeden roz zaśpiewo, drugi roz zapłacę. Jeden roz zaśpiewo, drugi roz zapłacę. Kamienie i skały, co byście wiedziały, to by się nad moją dolą zapłakały, to by się nad moją dolą zapłakały.
Zajęcia naprawdę bardzo fajne, instruktorzy wspaniali, dużo wiedzą, można ogrom wiedzy stąd wynieść. Ogólnie to gram na skrzypcach. Tutaj miałem okazję nauczyć się nieco o instrumentach pasterskich, szczególnie o fujarkach, o karynach. Również miałem okazję trochę pośpiewać.
Najbardziej się podobało na zajęciach, gdy byliśmy z panią Kasią Jopek i ta rytmika.
Wielkie brawa, proszę.
Poznałam wielu bardzo fajnych ludzi, młodzieży, z którymi bardzo dobrze się dogadywałam. Nauczyłam się emisji głosu, grać w kapeli i słuchać innych.
Najbardziej mi się podobały zajęcia z panem Marcinem Biegunem. W ogóle bardzo mi się podobało i chciałabym dalej grać na skrzypcach.
Te honory i tą przyjemność mam, żeby wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować, bo pracowaliśmy bardzo ciężko przez te 4 dni. Jak widzicie, momenty są różne, jest dramat, jest komedia, jest po prostu wszystko, wszystko naprawdę się wydarzyło.
I romantycznie.
Jak było, słuchajcie? Nie słyszę!
Genialnie, genialnie. Pierwsze miejsce. <laughs>
Szczególnym dla nas wydarzeniem podczas całych warsztatów był koncert zespołu Wołosi, który gościnnie wystąpił podczas naszego koncertu podsumowującego warsztaty w Lalikach. To naprawdę szczególni goście, muzycy, którzy z jednej strony są profesjonalistami wykształconymi muzykami klasycznymi, a z drugiej strony w składzie zespołu są osoby, które same uczyły się grać właśnie w taki sposób, jak fundacja prowadzi swoich uczniów, czyli ze słuchu. Są to mieszkańcy właśnie Trójwsi, którzy gdzieś tą swoją drogę muzyczną zaczynali właśnie w takim ognisku muzycznym, jak ogniska prowadzone przez Fundację Braci Golec.